Dzień jak co dzień, dzień po dniu, wciąż się dzieje życia cud. Jesteś przyjebanym stulejarzem, level 17 na karku, jako że wyglądasz gorzej niż gówno, jesteś sam i nigdy nie ruchałeś. Bierzesz swój żałosny telefon i idziesz do kibla. Włączasz sobie strony dla hehe dorosłych, srasz i klepiesz Niemca po kasku. Net tnie się jak nastoletnia locha po zdradzie, chuj tam, walisz z pamięciówy. Nagle pornos się włącza, niestety telefon jest podgłośniony na full. Odgłos rozkoszy próbujesz zagłuszyć odgłosami pierdów i kaszlu. Chyba się udało i nikt nie usłyszał, na szczęście net znowu zamulił. Jako że w domu jest od chuja rodzeństwa i rodziny, nie możesz sobie jak normalni ludzie walić przy kąpie. Nadeszła niedziela. Dzień zbawienia. Rodzice wraz z rodziną jadą do babci. Zostałeś sam w domu. Fap time. Kiedy wszyscy pojechali, twój umysł myślał tylko o jednym. Ściągasz spodnie i majtki, kładziesz je na fotelu i tak nikt cię nie zobaczy. Przechodzisz do rękoczynów. Trzepiesz tak mocno, że z twojego napleta leci dym. Nagle słyszysz jakiś odgłos sapania i czujesz oddech na swoim karku. Odwracasz się. Za tobą stoi twój wujek. Na twoje szczęście jest głuchoniemy. Zaczyna bluzgać w języku migowym, że wszystko powie starym. <laughs> Niedoczekanie. Ułożyłeś w głowie plan idealny, po czym dokończyłeś fapanie na jego oczach. Wujek jest mało rozgarnięty. Po wyrazie twarzy wnioskuję, że ma downa, ale pewny nie jestem. Namówiłem go, żebyśmy zrobili kolację dla rodziców. Powiedziałem, żeby przygotował schabowe. Dał się namówić. Kiedy zaczął klepać schabowe, chwyciłem za młotek i z impetem przyjebałem mu w palce. <laughs> Hehe, ciekawe jak teraz powiesz starym kurwiu. Zaczął wyć z bólu. Przypominało to odgłos gwałconej świni. To znaczy, nie wiem jak brzmi ten odgłos, kolega mi mówił, ale to inna historia. Wujek się lekko uspokoił. Kiedy rodzice wrócili do domu, wujek zaczął wywijać rękoma. Miał połamane palce, więc nie mógł się komunikować. Plan zaczyna przyspieszać, ale to co się odjebało, zwaliło mnie z nóg. Wujek drąc papę na cały regulator złapał moje leżące na fotelu majtki. Nie zakładałem ich, bo zapomniałem, ale spodnie miałem na sobie. Wujek wziął moje gacie, podniósł do góry, powąchał, po czym natychmiastowo puścił bełta i zemdlał. Na następny dzień wujek był już w psychiatryku. Miałem lekkie wyrzuty sumienia, że zabrałem wujkowi jedyny sposób komunikowania się z ludźmi. Wujek nawet nie powie, że ma połamane palce. No ale wygryw, bo nic się nie wydało.